W rozmowach, zapytaniach od klientów czy artykułach w temacie customer experience często pojawia się taki temat, że dobry C X równa się wyjątkowe doświadczenie klienta. Co więcej, często mówi się o tym, że chcąc o nie zadbać, powinniśmy wręcz stanąć na głowie, zaklaskać uszami i za każdym razem pokazać się z nowej, lepszej strony. Bo to tylko dzięki temu wyróżnimy się na tle konkurencji, sprawimy, że klienci poczują się wyjątkowo, a do tego jeszcze opowiedzą o nas wszystkim swoim znajomym, przez co nasz N P S skoczy niczym Małysz w dwa tysiące trzecim w Val di Fiemme. Mam taką obserwację, że słowo wyjątkowy jest w obszarze customer experience odmieniane przez wszelkie przypadki. Ale co ono właściwie oznacza? Czy chodzi o niezapomniane wrażenie, które zostaje z nami na lata? Czy może coś zupełnie innego? Obserwuję, jak wiele firm w pogoni za tym wyjątkowym doświadczeniem, e, ma takie poczucie, że musi przekraczać wszystkie granice, jakie ma, po to, by tego klienta zaskoczyć na koniec dnia i sprawić, że on się poczuje wyjątkowo. Jednak czy tak jest, że każdy z nas potrzebuje ekstremalnych doznań podczas codziennych zakupów? Moim zdaniem niekoniecznie.